W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Mój Mistrzu, jakże pragnę powtórzyć w sobie Twoje życie, bo tylko w ten sposób, upodabniając się do Ciebie w szarej codzienności, pozwolisz dostąpić łaski wielkiego Twojego miłosierdzia. Przepełnia mnie pragnienie, by żyć tak jak Ty po Kalwarię, po krzyż z miłości. Pragnę pokrzepiać się Twoim słowem, Twoim ciałem, wpatrując się w Twoje serce, z wielką delikatnością i wrażliwością pełnić wolę Twojego Ojca. Pragnę oddychać Twoją miłością. Niech pochłonie mnie gorliwość o dom Twój, Panie, a troska o zbawienie dusz niech będzie polem codziennej mojej pracy. Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Panie, Ty znałeś bieg mających nastąpić wydarzeń. Popatrz na mnie, co zwycięży, strach czy miłość do Ciebie, która pozwoli trwać u Twego boku. Błagam, wesprzyj mnie swą łaską i ogarnij swoim miłosierdziem, niezależnie od tego, co uczynię.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Panie, to jakaś pomyłka. Dlaczego się nie buntujesz? Dlaczego milczysz? Ja krzyża nie udźwignę, ja go nie chcę, nie zasłużyłem, to zbyt wiele.
Dlaczego tak na mnie patrzysz? Pamiętam, mówiłeś, kto chce pójść za mną, niech weźmie krzyż. Tak, ludzka natura się wzdryga, ale kocham Cię, Jezu, i choćby krzyż me siły rwał, nie poddam się, bo zawsze mogę liczyć na Ciebie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja trzecia. Pierwszy upadek Jezusa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Panie, co teraz będzie? Ty już nie masz siły, a droga daleka. Nie mają litości nad Tobą. A przecież to Ty nie złamałeś trzciny nadłamanej, ani nie zgasiłeś nikłego płomyka. Proszę, przemień spojrzeniem Twojego miłosierdzia okrutne czyny ludzi.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja czwarta. Spotkanie z Matką. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Rozdzierający widok. Maryja, Matka Miłosierdzia, podbiega do Ciebie, Jezu, i w niczym pomóc Ci nie może, bo Ty sam wziąłeś nasze winy na siebie. Jednak bliskość kochanej osoby potrafi dodać siły. Naucz mnie, Panie, wychodzić naprzeciw.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj Się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga dźwigać krzyż. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Co za ulga, gdy ktoś przychodzi z pomocą. Szymonie, czy widzisz różnicę? Jezus w milczeniu, resztkami sił idzie naprzód, a ty? Żołnierze cię zmusili, teraz bardziej jestem podobny do ciebie niż do mojego Pana, którego tak bardzo chciałem naśladować.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja szósta. Weronika ociera twarz Jezusa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Jaka odważna kobieta przedarła się przez mur strażników, by zwilżoną chustą otrzeć Twoją zmęczoną twarz. Jakże wiele jeszcze muszę się nauczyć, tu na krzyżowej drodze życia, być miłosiernym, nie słowem, ale czynem, jak uczy nasz Mistrz.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń Się za nami.
Stacja siódma. Drugi upadek Jezusa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Jak to podnosisz się, Panie? W czym tkwi tajemnica Twojego zaparcia, nowych pokładów sił? Ale ja już dalej nie dam rady. Panie, zmiłuj się nade mną i dźwignij mnie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja ósma. Płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Córki jerozolimskie, nie płaczcie. Ty, Jezu, zauważasz wszystkich dookoła. Ja skupiam się na swoim cierpieniu. Panie, bądź i dla mnie miłosierny.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja dziewiąta. Trzeci upadek Jezusa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Już niedaleko, mój Panie, miłość rozrywa Twoje serce i z wielkim cierpieniem, ale dźwigasz się, by iść naprzód. Boże towarzyszenie Ci w każdej sekundzie Twojego cierpienia graniczy z cudem. Gdyby nie Twoja łaska, już dawno musiałbym zawrócić.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja dziesiąta. Odarcie z szat. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Podłość ludzka nie zna granic. Jezu, jaki jesteś dzielny! Wszystkie upokorzenia znosisz z miłości do Ojca i do człowieka. Nie sprzeciwiasz się niczemu, bo do samego dna chciałeś wypić kielich goryczy. Spraw, by moje usta były miłosierne, gdy to ja w życiu przeżywać będę swoją dziesiątą stację.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja jedenasta. Przybicie do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Oto kres doczesnego zmagania. Wycieńczony jesteś, Panie, jednak resztkami sił rozchylasz ramiona, by dać światu znak, że czekasz na każdego człowieka z otwartymi ramionami. Czy i tu jestem blisko Ciebie?
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja dwunasta. Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Jezu, pasterzu, co Cię spotkało za miłość, dobro, ciepło, prawdę? Kona umiera nieśmiertelny. Uszło z siebie życie, a z serca polały się jeszcze zdroje miłosierdzia. Do ostatniej chwili szukałeś usprawiedliwienia dla oprawców. Czy jestem pod krzyżem i trwam? Czy szukam raczej drogi ucieczki, by nie patrzeć na zło?
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja trzynasta. Zdjęcie Jezusa z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Zmrok okrył ziemię, martwe Twoje ciało, Panie, z miłością przytula Maryja. Współcierpi, boleje, ale nie traci nadziei. Matko, i ja jestem blisko Ciebie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja czternasta. Złożenie Jezusa do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Złożono Twoje ciało do grobu, Jezu, a Ty po trzech dniach zmartwychwstaniesz, by jeszcze hojniej wylewać na nas Twoje miłosierdzie. Dziękuję Ci, Boże, że wtedy, gdy ja wątpiłem, Ty nie zwątpiłeś we mnie nigdy.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Boże, pełen miłości i miłosierdzia, proszę, nie opuszczaj mnie nigdy, bo bez Twojej łaski nic nie zdołam uczynić, ani dla Ciebie, ani dla siebie, ani dla innych.